Jak to mawia Woody Allen, Sportowa Liga Firm poprawia nastrój nawet w poniedziałkowy wieczór. <laughs> Wie o tym na pewno Sebastian Kanclerz, reprezentant Cooler Clubu po zwycięstwie 12-3 z Geodis. Jak ci się grało dzisiaj?
Dzisiaj grało nam się bardzo dobrze. Na początku przez pierwsze 5 minut, 10 mieliśmy ciężko, żeby otworzyć worek z bramkami, ale też na szczęście nasz przeciwnik dzisiaj nie miał piłkarzy rezerwowych, więc troszeczkę ich wymęczyliśmy w pierwsze 10 minut. Później nam worek z bramkami się otworzył i już poszło. Z tego, co się orientuję, skończyło się 12-3. Fajnie się grało. Wreszcie tutaj w tym balonie jest ogrzewane, <laughs> także gra się dobrze. Fajnie, pierwszy raz widzieliśmy, mieliśmy panią sędzię, także też to troszeczkę urozmaiciło te rozgrywki, bo tu chłopaki od razu zwrócili na to uwagę. A tak to fajnie się gra, bardzo, bardzo pozytywnie oceniamy tą ligę, gramy już chyba trzeci albo czwarty raz. Co prawda fajnie nam się gra na tych otwartych boiskach, ale tutaj też staramy się technicznie jakoś doganiać resztę.
Uprzedziłeś wszystkie moje pytania, więc teraz muszę na szybko coś wymyślić. A powiedz mi, bo też bramkarz rywali trochę wam pomógł, nawet bardzo wam pomagał, no te niektóre interwencje nie były fortunne.
Faktycznie sam nawet taką strzeliłem, którą chciałem piętką ładnie strzelić, ale mi się tak skozłowała od kolana. Chyba spuścił takich 3-4 bramki, które nam troszeczkę szczęściem wpadły, co podwyższyło nasz wynik. Mieliśmy teraz dwa słabe mecze poprzednie, więc teraz troszeczkę chociaż tymi bramkami nadgoniliśmy.
Właśnie przed tym meczem wasz rywal Geodis lepiej sobie radził, miał dwa zwycięstwa, wy dwie porażki. To miało jakiekolwiek znaczenie odnośnie nastawienia do rywala, do tego meczu?
Wiesz co, no nie wiem, wydaje mi się też, że akurat my trafiliśmy na dwóch mocnych przeciwników w naszych dwóch pierwszych meczach. Oni możliwe, że na słabszych. My graliśmy z nimi zresztą ligę temu i tam chyba raz wygraliśmy, raz przegraliśmy. Dzisiaj jakoś faktycznie nam o wiele lepiej poszło. Chłopaki się tam pogubili, jak zaczęli tracić bramki. No nie wiem, czym to jest spowodowane. Wydaje mi się, że mieliśmy troszeczkę trudniejszy ten początek, jeżeli chodzi o rywali.
Taki mały falstart, ale widzę, że już wszystko powoli się układa i życzę, żeby w kolejnych meczach było tylko lepiej.
Jasne.
Dzięki bardzo.
Uprzejmie.